Cześć ludziska, witam was w kolejnym odcinku. Jesteśmy w tym szpitalu dla chorych na umyśle. Kwestią jest, żeby znaleźć wyjście oczywiście. Tutaj jest drabina. To jest w ogóle te pomieszczenie, w którym spłonął ogień i był ten przeklęty Nilfgaardczyk. Trochę się ścina, ale ścina się prawdopodobnie dlatego, że wrzucam właśnie odcinek na YouTube'a. W prawo. I tutaj. Dobra, jest i wyjście. No, trochę mocno się ścina. Ale da się oglądać. Ścinało się już bardziej. Swego czasu oczywiście. Okej. Teraz idziemy wykonać... Skoro już to wykonaliśmy zadanie, to czas wykonać zadanie Kejran. Tutaj znowu trzeba uważać bardzo na pułapki, które są rozstawione na drodze. Dobra, coś mnie goni. Coś lub ktoś. No nie wiem, myślałem, że ktoś mnie goni. Tutaj jeszcze w ekwipunku mam solidny kordelas. On ma bardzo dużo obrażenia, więc ja to zmienię. Będziemy walczyć kordelasem. No i teraz już tą ścieżką tylko na górę. O, pułapka. Ślady krwi, wow, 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 wow. Neker wojownik.
Zapraszam. No dobra, nie chcą przyjść, to nie. Nie będę na nich tracił nerwów. Wow, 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 ojej, jaka wielka. <laughs> Słuchajcie, tu jest tyle szczegółów w tej grze, że ja ledwo widzę, z kim ja w ogóle walczę. Giń, brzydalu. Żuchwa zęby. My dotarliśmy do jakichś rozstajów. Idziemy teraz troszeczkę w prawo, nieznacznie, więc tutaj. Proszę bardzo, elfickie ruiny. Zobaczcie, jaki wielki, piękny pomnik z tarczą. Na fragmencie mostu. Nie wiem, jakiegoś tam potwora widziałem, ale no nieważne. My idziemy na Kejrana. W ogóle wczytywanie się włączyło, dobrze. To znaczy, że jesteśmy już na bezpiecznych terenach. Względnie bezpiecznych oczywiście. No śmiało, włączaj się. Okej. Więc jednak to tutaj trzeba iść. Ja porobię jakieś eliksiry sobie. Na pewno się to przyda. Jaskółka poproszę. Jednego kota. Jednego psa. Brunatny olej. Krew falki na pewno. 4 krew falki. Filtr Petriego. Starczy.
Też nie chciałbym iść, ale ścina, wow. Też nie chciałbym iść na Keirana w nocy. Kurde, ale ta przeglądarka mi musi ramu zżerać. Skoro tak tnie. O, tam ktoś stoi. Pewnie wróg. Bandyta.
Zatańczymy, biały misiu!
Kurde. Jezu, są takie ściny, że ja walczyć nie mogę. On w ogóle jakąś rochatyną wali tutaj we mnie.
Zatańczymy, biały misiu!
<laughs> Biały misiu. O. Prosto przez kark. Drabina sznurowa o drewnianych szczeblach. To to, co chciałem znaleźć. No chowaj ten miecz. <laughs> Zgasiłem ognisko. Zapiszemy sobie grę. Zapisana. I co teraz? I idziemy dalej, nie? Tylko zobaczę tylko zadania. W szponach szaleństwa, Kejran. Kejran kwestia ceny.
Rżnąć od mieców!
Dobra. Wykończmy jednego, to z drugim pójdzie łatwiej. Oa! No chodź, bandyto. Dobra, potoczył się. Nieżywy niestety. Oni jakieś drabiny w ogóle przy sobie noszą. Jest też i kufer. 50 terenów na pewno się przyda. Chodźmy dalej. Ciekawe, tam jest jakiś domek. Triss.
Ciekawe, co zachowało się z tego wraku, o którym mówił Cedric.
Jeśli to Kejran zaatakował statek, obawiam się, że niewiele.
No, ciekawe.
Na szczęście nie zależy nam na śladach ludzi, tylko potwora.
Dobra, no to biegniemy za Triss, nie? Marigold, prowadź. O, jest, ja już widzę statek. Rozwalony.
Przypomniałem sobie pogrom w Rivii.
Pamiętasz coś jeszcze?
Śmierć.
Aha.
A, to już gadałem o tym, dobrze. Ale bagienne tereny tutaj są. Widać jakieś ślady. To ślady łosia.
Widzisz te ślady?
Tak. Paskudne miejsce na popołudniowy spacer.
Chyba że ktoś szuka mocnych wrażeń.
Może czarodziejka? Ale bagna, wow. Tylko spójrzcie na ten krajobraz.
Medalion ostrzega.
Utopce! Broń się, Triss! No weź już go dokończ, nie rób sobie jaj. U, jaki fireball poleciał. Nadchodzę, Triss! Pą! Ale ich ogniem walimy, wow.
Starzy znajomi.
Łezka się w oku kręci, co?
Poszukajmy śladów Kejrana i wynośmy się stąd.
Mózg utopca, no tak. Pamiętam ten składnik. Jakieś mutageny. Ciała.
Kolejny naśladowca dratewki. Toksyna Kejrana zabiła go na miejscu.
Szef zdratewka. No dobra, idziemy powoli. Mam nadzieję, że tutaj nie wyskoczy na nas nic. Bo to faktycznie paskudne miejsce na spacer. Klucz kapitana statku Petra Sile. Przeszukaj wrak statku, rzeka tajemnic. Raport kapitana, dziennik kapitana. Przeczytaj dziennik oraz raport kapitana. No to przeczytamy, dobra. Ekspedycja do Loc Muinne okazała się sukcesem. Szczególnie zadowolony jest Oswen. Oswen zbuntował załogę. Postanowił artefakty zatrzymać dla siebie. Doszło do potyczki, w której zatopiliśmy coś tam. <laughs> Czar Oswena wciąż ma moc przyciągania potworów. Mimo że czarodziej poszedł na dno. Wskazuje miejsce zatonięcia Derdin. Już jesteśmy prawie w domu. Raport taktyczny. Dokładna kopia dziennika. Na górze napisane: do rąk własnych rektora Uniwersytetu w Oxenfurcie dostarczyć za pośrednictwem Królewskiej Poczty.
Kto we Flotsam korzysta z królewskiej poczty? Mógłbym to podrzucić.
O, czekajcie. Kto z woli króla piastował urząd we Flotsam? Odpowiedź na pytanie jest prosta. No, domyślam się, że Loredo. Znajdź skrzynię do wysłania listów pocztą. Nie no, fajnie, przeszukaliśmy to, ale... Ale co z Keiranem? No i co, Triss? Przeszukaliśmy statek i co, wracamy? Jeszcze coś tutaj jest, jakiś znaczek. Aha, zobaczcie, tu jest ten śluz tego Keirana.
Poczekaj chwilę.
Co jest?
Proste zaklęcie diagnostyczne powinno przynieść odpowiedzi na parę pytań. On jest chory, Geralt. Ten potwór umiera.
Dobrze.
Ile czasu mu zostało?
Kilka lat, może kilkanaście.
Chyba żartujesz. Co mu jest? Każda informacja może się przydać.
Zaklęcie diagnostyczne wykazało, że część komórek w jego organizmie uległa mutacji.
No ładnie. Mutant.
Co jeszcze?
Jest jadowity. Bardzo jadowity.
Jakiś antidotum?
Eliksir z cieniokostu powinien zneutralizować toksynę.
Cieniokost.
Znam to ziele, ale nie wiem, gdzie go szukać. Bez ochrony eliksiru trudno będzie zabić Keirana.
Pójdę porozmawiać z Cedriciem. Proszę, oto receptura eliksiru. Pora zająć się własnymi problemami. Dasz sobie radę sam?
A.
Mhm.
Do zobaczenia.
O, portal. A więc to Triss. No szkoda, że mnie nie teleportowała, tylko zostawiła na tym pustkowiu. Ale musimy znaleźć cieniokost. No dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze. Zajrzę tutaj do poradnika, co z tym cieniokostem chodzi, bo nie chcę też stracić, wiecie, 2 godzin na bieganie po lesie i szukanie tego ziela. Okej, jakieś ruiny. Aha. Okej, tak czy siak musimy wrócić do Cedrika. Niestety tą samą chyba drogą. Nic nas na szczęście nie atakuje, jak widzę. Fajny taki górski krajobraz. Bardzo ładnie tu jest. Hop. No. Okej. Także wchodzimy. I po wejściu kończymy ten odcinek. Ja sobie tutaj już zapiszę. Z wami się żegnam. Cześć, zapraszam też do oglądania kolejnego odcinka. Pa!